Słuchajcie, e, zanim zaczniemy najlepszą konferencję w historii, oczywiście, nie? To na moim miejscu był tu taki człowiek. Chciałbym, żebyśmy teraz oddali mu hołd. Oddali mu hołd. Gaśmy świat. Słuchajcie, proszę, żebyśmy zapalili latareczki w telefonach. Latareczki w telefonach.
Jakbym umarł, kurwa!
Zrobimy sobie taką atmosferkę.
<laughs> Jakbym, kurwa, umarł!
Bo tutaj na moim miejscu był ktoś, kto poświęcił się, żebyśmy mogli mieć normalne konferencje. I teraz, i teraz obejrzymy dla niego hołd. Znacie go, mamy go na opaskach, ale zaraz oddamy mu cześć.
O kurwa. O, o.
Startujemy.
Ty napisałaś pod tym postem sto procent original.
Ja nie jestem winna, ja mam, ja mam butik, to ja nie miałam nigdy w życiu wezwania na policję.
Laluna, co ty pierdolisz? Słowo konfident to nie jest tak, że jak normalny człowiek, który się nie uważa za prawilniaka, który stara się wieść życie zgo- zgodne ze sp- z prawem i na przykład coś mu się przytrafi, dos- ma jakąś krzywdę, ktoś go skrzywdził i pójdzie na policję, to on nie jest e, konfidentem, on jest normalnym człowiekiem. Pomawiałeś Nitrozyniaka.
Ale jeszcze coś masz oprócz tego nitrozyniaka?
No nie wiem, w walce gryzłeś przeciwnika, no różne rzeczy, Jacek, dziś z tobą dyskutować.
Ale wypełnij to treścią.
No to to jest ta moja treść, chodziło mi o te dwie rzeczy.
To jest wszystko?
To jest wszystko.
Bardzo mało.
Dobrze.
Słuchajcie, piękne chwile, pamiętamy je wszyscy. A, no cóż, no cóż, no cóż, tak, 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 tak.
Dziękuję, ładne.
Zadanie mam bardzo ciężkie. Odpowiedzialność czuję na plecach. Mega stres, ale co tam?
Ładne. Trochę się wzruszyłem.
Ja się nie boję, bo Sylwester się nie bał. Słuchajcie, chciałem też podziękować Sylwestrowi z całego serca, bo parę dni temu wiedział, kto będzie prowadził konferencję, a nie zlikował tego.
Od miesiąca ponad wiedziałem.
Nawet ostatnie chwile przed konferencją. Więc bardzo dziękujemy Sylwestrowi.
Nie no, godzinę, <laughs> godzinę temu wrzuciłem.
Dziękujemy.
Godzinę temu wrzuciłem.
Aha, i takie info. Ja na razie prowadzę na jednej gali konferencji, więc się nie przyzwyczajajcie.
Tak, słuchajcie, są jeszcze programy, są jeszcze face to face.
Ale powiem wam ciekawy ruch, bo y, zobaczcie, ja, jak y, też kupił Watachę, nie?
Na razie Robert prowadzi konferencję, także tam też
No kupił mnie, tym ruchem kupił mnie całkowicie.
niespodzianki. Zapraszamy na scenę.
<laughs> Więc prawie się popłakałem.
A ja to powiem, ja to powiem. Zapraszamy na scenę potężnych włodarzy.
Ładne, zawsze chciałem taki film, bo ja poświęciłem, nie? Dużo siana, żeby tego Murana wypierdolić z fejmu. Dużo siana poświęciłem, to trzeba przyznać.
Zróbcie